Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, a to już jest nowy odcinek z nowej serii na moim kanale, również z Heroesów siódemki, a mianowicie będzie to seria z magii w Heroesach, czyli po prostu, no, gildie magów, szkoły magii, omówię ich działanie, jakie są czary ogólnie w nowych Heroesach. No i myślę, że czegoś się dowiecie na podstawie tej serii, więc ja was zapraszam do oglądania. No więc w tym odcinku, jak już wspominałem na starcie, jest to pierwszy odcinek, więc będzie taki trochę wprowadzający. A pierwszą rzeczą, jaką będziemy omawiać w tej serii, to będą gildie magów. W, w tym odcinku omówię wam działanie wszystkich gildii magów w danej frakcji, no i co dodali, co odjęli. Więc tak, pierwszą rzeczą, jeżeli zdecydujemy się zbudować gildię magów w naszym mieście i wejdziemy w nią, gra nam będzie kazała wybrać jedną z sześciu szkół magii do wyboru, a jest nią magia ciemności, ziemi, ognia, światła, pierwotna i wody. No to na przykład na potrzeby filmu wybiorę magię ognia. I mamy, jak widzicie po lewej stronie, takie kółeczka. Co one znaczą, to zaraz wam powiem. Tak, pierwsze, pierwsze kółeczko znaczy, jaka jest preferowana szkoła magii w danym mieście, czyli na przykład w twierdzy. Jest to magia powietrza, czyli to oznacza, że w, w każdym poziomie, w każdym z czterech poziomów gildii magów dostaniemy minimum jedno zaklęcie z magii powietrza. Tak samo działa specjalizacja i preferowana szkoła magii, którą wybieramy po wybudowaniu gildii magów. Na przykład ja wybrałem magię ognia, więc mam zagwarantowane to, że w każdym poziomie z gildii magów będzie minimum jedno zaklęcie z magii ognia. Czyli jak na przykład widzicie, ognisty pocisk nam się trafił. Tutaj mam jeszcze trzecie kółeczko, która jakby, które określa to, czego tą szkołę magii, której e, zaklęcia nigdy nie będzie w danej frakcji. Czyli na przykład twierdza nie ma takiego zaklęcia, bo, bo są jakby wojownikami bardziej niż magami, to nie potrzebują takiego czegoś. Ale to jest jakby zakazana magia, czyli w, jak wam pokażę, pokażę zaraz na innych przykładach, że po prostu na przykład jak tu będzie magia wody, to nie, w mieście nie będzie można, w gildii magów nie, po prostu nie będzie można wylosować zaklęcia z magii wody. Więc tak, jak już wspominałem, gildia magów dzieli się na cztery poziomy, nie tak jak było w piątce, że było pięć. W każdym, w każdym, w każdej z frakcji jest cztery tylko poziomy, w pierwszym poziomie jest pięć czarów, w drugim jest bodajże cztery, w trzecim są trzy, a w czwartym jest jedno. No, czyli omówiliśmy już gildię magów początkowo, a teraz przechodzimy do frakcji poszczególnych.
Pierwszą gildią magów, jaką będziemy omawiać, to będzie ta gildia magów z przystani, a mianowicie tak. E, ta gildia magów charakteryzuje się tym, że jej jakby domyślną, preferowaną szkołą magii jest magia światła, jak wszyscy by się mogli domyśleć. Więc na każdym poziomie po prostu dostajemy jeden czar z magii światła. No i preferowaną to już wiecie, że wybieramy zawsze na początku każdej jakby wybudowania każdej gildii magów, a znienawidzoną, jakby zakazaną magią jest magia ciemności oczywiście. Czyli tutaj w tej gildii nie możemy spotkać ani jednego czaru z magii ciemności. Jeszcze, tak, zapomniałem wam wspomnieć, że do każdego jakby poziomu magii, oprócz, do, do każdego zaklęcia jakby, oprócz tych z pierwszego poziomu jest potrzebna tak zwana wiedza tajemna. Cały czas więcej punktów, czyli to jest takie jakby taka jakby statystyka do czarów, którą otrzymujemy za rozwijanie umiejętności bohatera i pozyskiwanie chyba artef- artefaktów, jak się nie mylę. Więc tak, na drugi poziom potrzebujemy dwa punkty wiedzy tajemnej, na trzeci potrzebujemy pięć, a na ostatni, żeby się nauczyć czaru czwartego poziomu, osiem. Dodatkowo jeszcze, jeżeli w mieście mamy wbudowany portal miejski, to dostajemy dodatkowy czar, szybki powrót, czyli po prostu możemy się z każdego jakby końca mapy przeteleportować do zamku, w którym jest wbudowany miejski portal. Więc tak, przechodzimy dalej. No i tak przechodzimy do nekropolii, czyli już właściwie do Gildii Magów z nekropolii. A ona charakteryzuje się tym, że jej preferowaną szkołą magii jest magia pierwotna i zakazaną oczywiście jest magia światła, jak można się domyślić. E, tak, właśnie zapomniałem wam wspomnieć, bo e, ostatni jakby, jak to jest z ostatnim właśnie poziomem Gildii Magów czwartym, bo przecież tu jest jedno tylko zaklęcie, a mamy dostać albo jedno, niby mamy gwarantowane jedno albo z magii pierwotnej, albo z tej specjalizacji jakby, którą wybraliśmy na początku. Więc ja myślę, i chyba to jest właśnie prawda, że czwarty, czwar-, no, zaklęcie w czwartym poziomie jest po prostu losowane z pomiędzy tych dwóch magii i albo będzie magia pierwotna, albo ta wybrana przez nas. No akurat tu się trafiła magia pierwotna. Więc tak, to było na tyle z nekropolii, przechodzimy dalej. No więc kolejną gildią magii jest gildia magii z lochu. Jeżeli, no już pewnie sami się domyślacie, że ich preferowaną magią będzie magia ciemności. W sumie siedzą pod ziemią, to nie jest dziwne. A znienawidzoną to oczywiście magia światła. Tak jest, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to będziecie mieli na obra-, ekranie, na starcie cennik wszystkich jakby gildii magów, ile trzeba surowców na nie, a jeśli nie uda się, to po prostu napiszę wam w komentarzach. Więc jak to, sprawdźcie opis lub komentarz.
Czwartą gildią magów jest gildia magów z Akademii. Jest to dość specyficzna gildia magów, ponieważ jak sami widzicie, ani, nie mają oni ani żadnej preferowanej magii, ani żadnej znienawidzonej, więc jeżeli ktoś lubi grać postaciami typu mag, no to naprawdę polecam ten zamek, ponieważ no mogą wszystkie zaklęcia w nim dostać po prostu. Więc tak, jeszcze pewnie zauważyliście, że tu jest trochę więcej czarów niż w innych gildiach magów, a jest to spowodowane tym, że w Akademii jest, istnieje budynek, jak, e, który się nazywa tajemną, Tajemna Biblioteka i on zapewnia, że na poziomach pierwszym i drugim dostaje się o dwa zaklęcia więcej, no i na trzecim, na czwartym o jedno. No czyli to, to już jest jednak moc, bo widzicie, mamy dwa czwartopoziomowe czary i dwa dodatkowe trzeciopoziomowe, co naprawdę ułatwia sprawę, jeśli się gra magami. No i mamy twierdzę, właściwie gildię magów z twierdzy. Posiada ona, jak już na początku widzieliście, tylko preferowaną szkołę magii dla tej, dla tego zamku, a jest nią magia powietrza, a po prostu zakazanej magii nie ma, gdyż jest to jakby zamek nastawiony typowo pod wojowników i pod atak. O, tak wyszło, no niestety. Chociaż nawet może niestety, bo przynajmniej więcej czarów można za, za, przez to dostać. No więc tak, ostatnią gildią magii w, tej, w tym odcinku będzie gildia magii z Sylwanu. Jest to gildia magii dostosowana bardziej pod y, defensywę, bo sami wiecie, albo bądź nie wiecie i dowiecie się za kilka odcinków, Sylwan się w magia ziemi jest bardziej postawiona pod defensywę niż pod ofensywę. Ale to jeszcze w innym odcinku wam omówię dokładnie. A tak, Sylwan, y, no to preferowana szkoła magii, to wiadomo, przecież magia ziemi, bo w sumie elfy i wszystkie inne stworzenia leśne to muszą mieć magię ziemi, a zakazanej nie mają po prostu, więc to by chyba było na tyle z Sylwanu i do zobaczenia za chwilę. No więc przechodzimy już do końca pomału, ale jeszcze przed końcem chcę wam powiedzieć o, o może taką ciekawostkę, chociaż pewnie wszyscy o tym wiedzą, że w, no, czarów nie, nie zdobywa się tylko w gildiach magów, ale również można je spotkać w różnych przeklętych miejscach, świątyniach yy, wszelakiego rodzaju, no i oczywiście w kapliczkach, które są rozsiane po całym świecie, więc eksplorujcie, a znajdziecie jakieś fajne zaklęcia. A tymczasem ja chciałbym wam podziękować za obejrzenie tego filmu, wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegokolwiek o tych gildiach magów. Jeśli wam się film podobał, ocencie go i wpiszcie mi komentarze, jaką szkołę magii chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, który nagram pewnie za kilka dni, więc obserwujcie kanał. A tymczasem do zobaczenia, na razie, hej!